Witamy wszystkich hodowców i hodowczynie.
Jedziesz.
Dzisiaj jest dwudziestego drugiego kwiecień. Czy już mamy na dzień dzisiejszy przyjęte trzydzieści pięć gołębi na wspólnym gołębniku. Gołębie zaczęły być przyjmowane już od pierwszego kwietnia. Dzisiaj chcemy zrobić taką dla uczestników i innych pasjonatów tego naszego sportu taką wideorelację. Jak zobaczyć, co się dzieje u nas na gołębniku. Pokaż tutaj już pierwsze gołębie, właśnie tutaj już przyjęte zostały w piątek. Już,
To nie są pierwsze, bo to już
już trzecia czy czwarta taka tura.
tura.
A pierwsza i druga tura już została wypuszczona na takie pierwsze sobie takie małe obloty.
Obloty. Idziemy pokazać zewnątrz, nie?
Teraz chodź, pójdziemy pokazać na zewnątrz.
O, młodziki sobie latają. Zobacz to. Cyk. Cyk. Super.
Tutaj pokaż. Już na wolne obloty jest gdzieś wypuszczane trzydzieści gołębi.
On jest sam, dwadzieścia siedem chyba.
Młode chodzą, poznają już sobie daszek.
Zobacz, jak ładnie przylatuje. Czarny. Krzysztof Zoń. Leci. Dziś była, dziś była zrobiona również kąpiel łąką. O. No, tak. Armia.
Tu są kolejne młodziki.
To jeszcze nie weszły na daszek.
Już gołębniki powoli się uzbrajają w dobrą armię.
O, Krzysztof Zoń następny leci. No, nie?
Tak samo ostatnio doszedł do nas gołąb pstry, nakrapiany pana Darka Matuszczaka.
Wczoraj. Chodź, chodź tu.
Chodź wejdź.
Doloty ogólnie na dzień dzisiejszy są dwa. Ogólnie trzy. Tylko że jednej ktoś ściął obrączkę. Jest samym chipem. Połowę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To jest gołąbek pana Dariusza. czterdzieści pięćdziesiąt, oddział zero czterysta czterdzieści pięć. Przyszedł wczoraj z chipem. Chodź, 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 chodź. Tu jest samiczka, ale przyszła bez obrączki, tylko z samym chipem. Obrączkę ktoś ściął. Pewnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Tu jest płowy. Przyleciał yy, z pięć dni temu. Kurczę. Numer obrączki ma zero trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt siedem czterdzieści sześć. Przyleciał też z chipem.
I to jest gołąb?
No właśnie nie wiem.
Jeżeli jakiś hodowca poznaje numer swojego gołębia, to prosimy się odezwać do nas. Gołąbek będzie odesłany jak najszybciej.
No. Pana Dariusza
Bo pana Dariusza gołąb tak samo będzie już odsyłany w poniedziałek.
w poniedziałek. A połowę, połowy też będzie odesłany. Jeżeli hodowca będzie chciał, nie?
Na pewno będzie chciał.
Chodź, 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 chodź. Zobacz jak siedzą. Diabełki sobie siedzą. Nie. No nagrywaj sobie.
Zapraszamy do uczestnictwa i rywalizacji na W G Bałtyk. Na ten moment mamy zapisane około sześćset gołębi. Pula w tym roku gołębi wynosi tysiąc sztuk.
Tysiąc, no.
Wpisowe za gołąbka jest trzysta złotych, a pula nagród wynosi w tym roku trzysta tysięcy. Jeżeli będzie pełna obsada gołębników.
Yy, we wtorek będziemy robić tutaj jeszcze taką wolierkę. Taką dostawianą, gdzieś do tego momentu będzie. Od daszku tutaj będzie szła i tak gdzieś dotąd. I tak na, praktycznie na każdym gołębniku będzie zrobiona woliera. Taka pięć na trzy. Może trochę więcej.
Na nie miałeś pokazać. No i chcemy właśnie tak zrobić, że taka wideorelacja pojawiała się minimum raz w tygodniu, jak to wszystko u nas przebiega, przykładowo karmienie, pojenie gołębi czy szczepienie. Teraz już powoli wpisujemy gołębie na stronę, teraz zaczniemy już je tak samo powoli, wiadomo, zatipesować będzie trzeba, szczepienia będą tak samo, wszystko będzie nagrywane, żeby było jak najbardziej rzetelnie z naszej strony, tak samo wiadomo, hodowcy lubią wszystko wiedzieć, co się dzieje na każdym gołębniku. No i co? I dziękujemy bardzo. Życzymy miłych lotów Państwu. Dziękujemy.